Siemka widzowie, zaczynamy od otwierania skrzynek Razadora, bo potrzebowałam pierścionka TP, a to był najszybszy sposób, żeby go zdobyć. Jak widzicie, nawet mi się opłacało to otworzyć, bo wyleciała nawet wzmianka do alchemii.
Z racji, że uzbieraliśmy sporo punktów Gaia, bo około 20 tysięcy, zaczęliśmy polować na wzmianki dla peta w sklepie Gaia. Niestety one pojawiają się tylko na ostatnich polach, więc musieliśmy je otworzyć. Na szczęście koszt jednej wzmianki już pokrywał wydatek kuponów SM, które były nam potrzebne do tych rozszerzeń. Wzmianki to jakieś 13-15 wonów, zależy jak akurat ludzie wystawiają. A na rozszerzenia poszło nam z 250 SM, czyli jakieś 12 wonów. Zarobku z tego na razie nie było, bo pierwsza wzmianka spłaciła tak naprawdę kupony SM, ale na przyszłość mamy już odblokowane sloty.
Tutaj widzicie, jak kupuję czapkę na atak z wartością. Nie pocieszyłam się nią długo, bo jakoś 2 tygodnie później ją sprzedałam. Ale udało się ją kupić mega tanio, sprzedałam ją później za 90 wonów, więc naprawdę fajna inwestycja. Sałata ogarnął nam naprawdę tanie rozszerzenia EQ. Trochę długo się z tym wstrzymywaliśmy, bo szkoda nam było kasy, ale za takie pieniądze, jak nam tu ktoś zaoferował, to naprawdę było warto. Normalnie rozszerzenia chodzą po jakoś 30 kk, a tutaj nam ktoś sprzedał za połowę ceny. Chyba mu się paliło, żeby coś kupić. Na Joharze bez tego nie da się grać, bo tam dużo nowych ulepków jest, więc dobrze się stało. Jak widzicie, Sałata też kupił te rozszerzenia. Ogólnie wzięliśmy wszystko, co miał ten gracz, żeby dla szamana też trochę starczyło. Buf też będzie nosił z nami jakieś ocharowe toboły, więc na pewno się przyda to miejsce. Trochę wstyd latać na tym levelu bez rozszerzonego ekwipunku, dlatego fajnie, że już to odhaczyliśmy.
Skończyły nam się szczeniaki, więc musieliśmy kupić szkaty i liczyć na szczęście, że tym razem nie wydamy 50 wonów na peta. We wcześniejszym filmie już wspominaliśmy, że będziemy rezygnować z minidala, bo taki wydatek jest niepotrzebny, kiedy gra się we dwójkę. Staramy się ograniczać wydatki SM, bo nie mamy ich za dużo. Tragedii nie było, na pewno szybciej niż ostatnio.
U mnie standardowo trochę więcej szkat przygotowanych, bo znam swoje szczęście. Ogólnie to boczek z 25 szkat w moim przypadku to super wynik. No i widzicie, że przyfarciło mi się tym razem. A tutaj taka śmieszna sytuacja. Stoję sobie na bazarku i przekładam skrzynki hydry na sklep. Nagle jakiś koleś daje mi kupony SM i akceptuje. Na początku pomyślałam, że to jakiś donate, ale później doszło do mnie, że to niemożliwe, bo nie jestem na głównej postaci. Koleś od razu napisał, żeby oddać, ale rozśmieszyło mnie, że nie sprawdził, czy przekłada sobie, czy daje komuś innemu. Pamiętajcie widzowie, żeby sprawdzać 2 razy, jak przekładacie itemy z postaci na postać, bo jakiś Maciek by wam raczej nie oddał tych rzeczy. Dobra karma wraca, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale ten koleś sprzedawał sałacie wcześniejsze szczeniaki z małym rabatem, także dzięki i pozdrawiamy.
Skończył nam się sklepik premium i zostało nam te kilka szkat, więc otworzyłem sobie licząc na jakiś kamień. Tutaj jakiś losowy miks w kolczyki, żeby wbić chociaż 20 diabły, ale nie może być za łatwo. Była promocja na sklepiki premium, a jako że skończyły nam się wszystkie, to oboje postanowiliśmy, że kupimy po kilka skrzynek. Te sklepiki to głównie do wystawiania hydr, więc nie potrzebujemy ich jakoś dużo. Zawsze sobie zbieramy trochę tych szkat, zanim otworzymy sklepik premium, żeby dobrze go wykorzystać. Nie otwieramy tego często ani dużo, więc nie wiem, czy mieliśmy farta. Niby wyleciało 10 dni, więc chyba nie jest tak źle.
Postanowiłem dodać bonusy do łuku, bo zmierzaliśmy powoli do robienia hydry ze sztyletów, więc łuk chciałem włożyć do szarfy, ale koniecznie z niskim rankingiem. Nie udało mi się dodać tego bonusu od razu, więc musiałem mieszać. Wydawało mi się, że to jest jeden z tych bonusów, który zawsze wchodzi jak na złość. Nie wiem, czy pamiętacie miksowanie 6-7 bonusu w moich sztyletach. Tam wchodził niski ranking co zmianka. Tutaj szło mega opornie, nic konkretnego nie siadało. Jest to wkurzające, bo te zmianki są strasznie drogie, a bonusu jakiegoś maksymalnego nie chciałem. Brakło mi SM-ów, ale na szczęście poratował mnie znajomy i sprzedał mi kilka miksów za wony. Płaciłem 3,5 wona za zmiankę, ale wiedziałem, że mogę mu zaufać, a to jest dla mnie więcej warte niż sama cena. Wydaje mi się, że jak na wbicie niskiego rankingu to poszło dużo zmianek, ale opłacało się.
A tutaj pozdrowienia od widzów. Dzięki za rybki, bo zdarza się, że czasem ktoś nam je daje. To bardzo miłe, dzięki za nie. Uzbierało mi się trochę alchemii, więc uznałam, że kliknę sobie jakieś antyki diamentu i zobaczę, jak to wchodzi. Resztę nie klikałam, sami widzicie dlaczego. Czasem bawimy się w robienie pancerzy na mobki, głównie jak widzimy, że nie ma ich na rynku, albo ktoś po prostu napisze, że potrzebuje, a daje fajną cenę. Miałam naprawdę małą ilość, no i były tylko plus 5, więc ucieszyłam się, kiedy zobaczyłam, że jeden wszedł. Wszedł akurat na surę, tak jak chciałam, bo nie było go na rynku.
Ostatnio Hitsu włożyła sobie prowizoryczne kadeki do rękawicy, więc postanowiliśmy zrobić pierwszą misję na Jecharze. Ogólnie jak się przebije statystyki, to nawet to idzie. No i spoko, że można zrobić to w PT. Szczerze to myślałem, że będzie trochę ciężej. Dobrze się bawiłem, robiąc te questy. Nie spodziewałem się, że będzie to taka fajna zabawa. No i nagrody też zaskoczyły. Na ten moment zrobiliśmy misję w całym Dongan. Chciałbym pójść już dalej, ale tam nie jest już tak łatwo i sama rękawica nie wystarczy.
Zdecydowałam się kupić brandzę z wartością. Nie jest ona jakaś wybitna, ale chwilowo wystarczy. Dzięki za brandzę i pozdrawiam gracza. Dzisiaj będzie dużo klipów z zakupów, tutaj widzicie coś, co powinnam mieć już dawno temu. Tego i temu trochę się naszukałam, bo chciałam, żeby to był koniecznie morf. Ta niebieska zbroja mi jakoś nie siedzi. Przepłaciłam trochę za wygląd, ale ogólnie cena uczciwa. Wiadomo, 1,5 jest do miksu na dłuższą metę, ale w szóstym, siódmym bonusy są super. Miałam kilka zmianek, ciekawostka, wydropiłam je na evencie wielkanocnym i doczekały się po prawie pół roku w depo. W sumie to celowałam w 50 wartość albo mniej wartości, ale z ogniem. Miałam kilka zawahań, czy nie zostawić, bo nie miałam dużo tych zmianek, ale pomyślałam, że tak czy siak dam radę bić hydrę w tej zbroi, czy wejdzie wartość, czy nie.
Ostatecznie weszło chociaż trochę ognia, więc przyjemnie będzie się robiło melej. Ale muszę już zbierać miksy, bo nie mogę patrzeć na te bony. Tak jak mówiłam, czapka z wartością na długo się nie przydała, bo postanowiłam przetestować niski ranking. A tylko tutaj mogłam go wepchnąć, bo szarfę mam zrobioną, a sztylety zobaczycie później. No i miałam trochę więcej szczęścia niż sałata, bo za pierwszym miksem weszło. Tutaj jeszcze trochę sklepików premium, zawsze się przyda. A no i kolejne rybki od widza, dzięki wielkie.
Teraz czas na moje zakupy. Nie potrzebowałem paska i trafiła mi się fajna tytanka. Jak na razie te wszystkie itemki, łącznie z morfem Hitsu, kupujemy od innego gracza, bo wypatrzyliśmy jego ofertę na grupce. Na bazarze nie ma co szukać itemów ostatnio, chyba że jakiś rodzynek, który zobaczycie zaraz. Ogólnie pozdrawiam tego gracza, miło się robiło z nim interesy. I czas skończyć szarfę. Łuk jest już gotowy, brakowało mi tylko szarfy 25%. Nawet nie piszcie, że przepłaciłem, bo dobrze o tym wiem. Ale zależało mi, żeby nie mieć czerwonej szarfy. No i w tej była klinga plus 9, którą musiałem i tak wyczyścić. Ale czego się nie robi dla estetyki.
A tutaj ciekawostka. Myślałam, że wydropiłam szkło handlu z Razadora na godzinę, a okazało się, że to służy tylko do przeglądania sklepów bez możliwości kupowania. Nie wiem, co im szkodziło, żeby zrobić pełną opcję, skoro i tak to jest tylko na godzinę. Jak powiedzieliśmy, łuk wylądował na sklepie.
One eternity later.
Fajnie, że udało się go sprzedać, bo jak widzieliście, wydawałam naprawdę sporo wonów w tamtym czasie, a ciągle trzeba było kupić sztylety. Szukałam ich naprawdę długo, aż pojawiły się od tak na rynku i nie mogliśmy długo czekać, bo na pewno ktoś by je nam podkupił. Próbowaliśmy trochę wynegocjować cenę tych sztyletów, ale nie chcieliśmy za długo zwlekać, bo cena i tak wydawała się w porządku. Musiałam pożyczyć trochę wonów z naszego wspólnego budżetu, bo miałam tylko 650. Cieszę się, że udało się kupić wysokie średnie, bo jakoś nie uśmiechało mi się przebijać ciągle szycie. Poszłam przetestować nowego eventowego danga. Nawet mi się podobają te dinozaury, szkoda tylko, że trzeba wydać esemki na kolejne wejścia, ale może dlatego, że nagroda jest trochę premium. Nie przesiedziałam dużo przy tym, bo uznałam, że ten event jest trochę jak przecena na szkatułkę na biżuterię, tylko musisz jeszcze trochę swojego czasu zmarnować. Ale przyfarciło mi się i udało ugrać dwie szkaty, więc super.
Poglądajcie sobie, jak otwieram pety, a ja opowiem o konkursie, który chcielibyśmy dla was ugotować. Planujemy zrobić odcinek 24 godziny na Dangu, ale tym razem będzie to Razador. Cały zysk ze szkat przeznaczymy na konkurs i kupimy EQ dla dropa, bo tak zdecydowaliście w ankiecie. Jeszcze nie pokazujemy EQ, bo nie wiemy, jaki mamy budżet. Wiadomo, możemy przewidywać, ale jesteśmy w trakcie robienia tych dungeonów. Zamysł jest taki, że będziemy otwierać skrzynki i drop z nich, czyli również skrzynię dla peta. Przykładowo, jeśli wyleci łowca potworów, to go sprzedamy i budżet będzie na pewno spory. To trochę takie jajko niespodzianka, ale gwarantujemy, że konkurs będzie nie mniejszy niż na EQ za 20 wonów. Żeby wziąć udział, musicie mieć suba i napisać w komentarzu swój dokładny nick postaci w grze, którą będziecie odbierać itemki. Tu udało mi się jeszcze sprzedać wcześniejszą szarfę. Nie sądziłem, że zejdzie za taką sumę, bo sam ją kupiłem za około 50 wonów już jakiś czas temu.
To już by było na tyle, widzowie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka i komentarz, żeby było co poczytać. A, i pamiętajcie o konkursie.
W następnym odcinku pokażemy nagrodę i zwycięzcę, do którego wyślemy albo przekażemy itemki. Pamiętaj, żeby mieć dzwoneczek przy subiku i nie przegapić kolejnego odcinka, bo może akurat ty wygrasz.